Dziękuję za brawa i następuje pokaz dynamiczny.
Wow, ja!
Rosomak wystawiony jest, jak już mówiłem wcześniej, przez dwunastą Dywizję Zmechanizowaną ze Szczecina, a osłonę na trakcie, w trakcie przejazdu zapewniali żołnierze szesnastej Dywizji Zmechanizowanej.
Pan, ja... Ja pierdzielę! Oh my god! Oh my god!
I proszę porównać tą jazdę z jazdą Renault wcześniejszą. sto lat różnicy nie tylko w wieku, ale także w rozwoju techniki.
Czekaj. Ja... Koniec! Kurde, ja nie mogę. Ej, panowie, tutaj...
Transporter wyposażony jest w działko kalibru trzydzieści milimetrów. Może to wydawać się Państwu niewiele, ale jest on bardzo skuteczny, ma ogromną przebijalność i może zwalczać praktycznie wszelkie cele pancerne. Transporter wyposażony jest także w kompleks przyrządów celowniczych, zarówno dziennych.
Co? Powinni tutaj dać wodę, bo on tak jeździ pod wodą. Poczekaj, jest tak... Jest tak...
Specjalna konstrukcja pojazdu, a konkretnie jego podwozia, daje mu dużo, dużą odporność na ładunki, które mogą pod nim wybuchnąć, czyli miny i improwizowane ładunki wybuchowe.
No, jest jak dadzą, no właśnie, powinni tutaj dać.
Widziałem zdjęcia już nie jednego Rosomaka, któremu uszkodzenie uległo podwozie w trakcie walki w Afganistanie, ale większość żołnierzy w nim przeżyła. Stop, bo kran rozjedziesz. E, kran nie rozjechany. Brawo dla kierowcy!